Fajnie to wygląda. W ogóle obrażeń nie dostajesz?
Zniszczyłeś mi tylko ten shielda. Ale w ogóle zniszczyłeś shielda, ale w ogóle obrażeń nie dostawałem.
Niszczyłem?
W ogóle.
Uderz mnie. Czekaj. Ja muszę mieć od... Uderz. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, czekaj, czekaj.
No.
Uderz. Jeszcze. Teraz w głowę. Dobra, starczy. Na pięć hitów mieczem jestem. Bez, bez pancerza.
Aha.
Czyli szału nie ma z tym mieczem. Chujowy.
No ale, ale ja mam ten. Nie, nie, ja mam melee damage na sto procent.
To daj mi to, ten miecz wyrzuć. Ile masz życia?
Yy, czterysta pięćdziesiąt.
Mi, ja, ja też mam równe czterysta pięćdziesiąt. Mi po sto zabierało. Ciągnij klatę i armor. Znaczy hełm i klatę.
<laughs> Jak celujesz.
Nie, patrzyłem, czy masz większe cycki od moich.
<laughs>
Już?
No już. E, siedem?
Ile wzięło? Ile?
siedem?
To w rękawice chyba uderzyłem. Ile?
No dobra, trochę wzięło więcej, jest dwanaście.
A to coś jest nie tak. Teraz?
dwieście osiemdziesiąt jeden mam, czyli wzięło pięćdziesiąt. O! Teraz to żeś przesadził. Prawie stuwa.
To mało, twoje ciosy mi stówę równą zabierały.
No bo ja w głowę trafiałem. O! Teraz zabrałeś mi sto dwadzieścia pięć.
Dziwna broń. Dziki chyba większe obrażenia były, albo mi się wydaje tylko.
Co ja tu robię? Nie przerzuciłeś mnie tu?
Nie, tak cię odrzuciło.
Ho, ho.
Ile wzięło?
E, czekaj. Ty, dwieście dziewięćdziesiąt trzy z czterystu pięćdziesięciu to jest sto pięćdziesiąt. O dobra, ty, już, wystarczy. sto trzydzieści osiem mi zostało.
<laughs> Dobra. Wrzucę ci do twojego ciała ten miecz. Nie no, te miecze muszą być lepsze od, od piki. A nawet jak teraz nie są lepsze, to to porobią jakieś patche, że będą lepsze.
Mhm.
To kurwa logiczne jest, że muszą być lepsze. Bo od wy, wyższego levela się można craftować.
A za to. Gdzie ty jesteś?
Ja nie mam życia.
Dobra, nie, spoko. No, no to porę i miecze można.
A to jest zwykły toporek, tak?
No.
A czek czekaj, stój w miejscu. Dobra, jak tarczę masz odsłoniętą, a w nią uderzę, to jest krew. A czekaj, spróbuję cię od tyłu uderzyć.
Z boku, z boku uderzysz mnie. No. Tylko tarczą.
Dobra.
O, rzuciłem.
A możesz bić i się zasłaniać jednocześnie?
Nie.
Aha.
Mogę odsłonić.
Ale dobre do spierdalania. Ciekawe jak na, na broń palną będzie działać.
<laughs> Oho. <laughs> Oho.
A, amunicja jeszcze, dobra. Jesteś zasłonięty?
Ta.
Muszę sprawdzić, czy przez tą dziurę da się przestrzelić.
Pudło. Poczekaj. Poczekaj.
Dobra, czekam, czekam.
Ty, ale całe, cały wytrzymałość tego armoru mi zjechałeś, nie?
No to lipa.
Nie no lipa, ty, ale zginąłbym. O nie. <laughs> Ty. Żart? Ty, bo coś rozwalisz jeszcze.
Nie, szkoda szafek.
Dobra. Oho.
Obydwa armory ci przestrzeliłem.
Ta.
Ty czekaj, bo ja umieram, kurwa. Ja muszę iść do klimatyzatorów. Nie usypiaj. Kurwa.
Też się uspałem. Chwila spokoju.
Dobra, nagrałem to.
<laughs>
Żartujesz sobie ze mnie.
Dobra, tak będzie szybciej.